Cześć, z tej strony Krzysiek Lis z Domowego Survivalu. W dzisiejszym filmie mam dla Was sześć porad dla prepersa na urlopie. Zapraszam. Pierwsza rada ma taki najbardziej uniwersalny charakter i chodzi po prostu o to, żebyście dbali o swoje bezpieczeństwo. I to w każdym zakresie, w jakim się ten urlop planuje i odbywa. Przede wszystkim chodzi o to, żeby jechać na urlop w bezpieczne miejsce, a nie takie, w którym jest duże ryzyko na to, że ktoś cię porwie dla okupu albo że staniesz się ofiarą jakiegoś ataku terrorystycznego. Po prostu wybieraj takie miejsca, gdzie jest względnie bezpiecznie. No i na każdym kroku zachowuj się bezpiecznie. To znaczy, jeśli jedziesz jakąś górską, wąską drogą, no to wiadomo, jedź powoli, ostrożnie, zachowując szczególną ostrożność wręcz. Nie noś wszystkich pieniędzy i dokumentów w jednym miejscu, w jakiejś torbie, którą łatwo można ci ukraść. Nie zostawiaj rzeczy swoich bez nadzoru gdzieś tam w samochodzie, na fotelu pasażera, skąd można ci je bardzo łatwo ukraść. Ale też nie upijaj się do nieprzytomności w nieznanym sobie miejscu, w nieznanym sobie towarzystwie. Druga rzecz. Lepiej na urlop wziąć ze sobą za dużo rzeczy niż za mało. No dobra, może nie zawsze jest to prawda, bo jak się gdzieś leci samolotem i trzeba zapłacić za każdy kilogram nadbagażu, to wtedy istotne jest, żeby zabrać ze sobą tylko te rzeczy, które rzeczywiście będą nam potrzebne. Ale z drugiej strony nie zawsze wiesz, jakie te rzeczy będą potrzebne. A więc weź na przykład ubrania na pogodę nieco inną niż przepowiada szesnastodniowa prognoza pogody na czas urlopu, bo może się okazać, że ta prognoza nie będzie dokładna i w rzeczywistości nie będzie wcale ciepło, tylko raczej chłodno i albo będziesz musiał marznąć, albo będziesz musiał kupować sobie na miejscu jakieś ubrania, które potem trzeba przywieźć ze sobą z powrotem, tak czy siak. Myślę, że warto mieć też ze sobą na wyjeździe jakąś awaryjną żywność, nawet niekoniecznie pod kątem tego, żeby się wyżywić przez te kilka dni na urlopie, ale też jeśli ktoś na przykład utknie przez dwadzieścia cztery godziny na lotnisku, bo lot będzie opóźniony, a takie sytuacje się przecież zdarzają praktycznie każdego dnia, no to wtedy nawet ta paczka sucharów czy jakiś tam ciastek wyciągnięta z torby podróżnej może znacząco ułatwić ci prze-, przeczekanie tego dość trudnego czasu. Myślę, że jadąc samochodem też warto ze sobą wziąć parę rzeczy, które mogą się wydawać niepotrzebne. Jakiś koc czy śpiwór, turystyczną kuchenkę gazową, jakieś dwa blaszane kubki, po to, żeby właśnie później móc sobie zrobić gdzieś postój, zagotować sobie wodę, napić się kawy czy gorącej herbaty. Albo kiedy okaże się, że w miejscu, które wybraliśmy na nocleg na trasie, nie ma czajnika, to powinien być. I oczywiście możemy kombinować o godzinie drugiej w nocy, kiedy tam przyjedziemy, żeby sobie jakąś wodę na wrzątek, czy nie wiem, na mleko modyfikowane dla dziecka ugotować, ale z drugiej strony można po prostu zabrać ze sobą taką kuchenkę, czy elektryczny mały czajniczek, czy nawet grzałkę do zagotowania wody w tym pokoju hotelowym. I można zrobić to bez większych problemów. Tylko trzeba tę grzałkę, czy ten czajnik, czy tę kuchenkę turystyczną wcześniej ze sobą zabrać. Trzecia rzecz. Zaplanuj podróż. I to mi się wydaje jedną z najważniejszych rzeczy, bo ja akurat jestem człowiekiem, który lubi mieć wszystko mniej lub bardziej, ale z góry zaplanowane, to znaczy wiedzieć, dokąd jedzie, którędy jedzie, gdzie na trasie nocuje. I właśnie do takiego zaplanowania tego urlopu ja Was gorąco zachęcam.
Oczywiście można dyskutować nad tym, czy, czy lepszy jest urlop spontaniczny, czy lepszy jest urlop zaplanowany od A do Z. Myślę, że można znaleźć jakiś złoty środek, który pewnie dla każdego z Was będzie nieco inny. Chodzi też o to, żeby zaplanować tę podróż, samą trasę przejazdu z miejsca, w którym mieszkasz, do miejsca, w którym będziesz spędzać urlop. Po to też, żeby wiedzieć na przykład, czy po drodze są jakieś płatne autostrady, czy promem gdzieś trzeba przepłynąć, czy może gdzieś po drodze trafia się jakiś most, czy tunel za przejazd, przez który trzeba zapłacić myto. A jest to istotne też z tego względu, że część tych opłat za korzystanie z dróg można ponieść jeszcze w Polsce. To znaczy na przykład winiety na korzystanie z dróg, tam nie wiem, w Czechach, Słowacji czy Austrii można kupić już w Polsce i potem sobie nakleić na szybę przed wyjazdem. To znacząco ułatwia później podróż, bo nie trzeba na przykład marnować czasu na to, żeby zjechać z trasy do jakiegoś punktu sprzedaży tych winiet, kupić winietę, odstać swoje w kolejce, czyli odstać w kolejce, kupić winietę, potem nakleić ją na szybę i dopiero potem jechać dalej. No to w niektórych sytuacjach może nieco życie ułatwić. Osobiście uważam, że warto też zaplanować noclegi na trasie, żeby nie jechać dwadzieścia cztery godziny non-stop, no ale to wiem, że są różne szkoły i różnie ludzie do tego podchodzą. Punkt czwarty. Nie polegaj wyłącznie na elektronice. Wiadomo, że ogromna część z nas, kiedy gdzieś jedzie samochodem w nowe miejsce, korzysta z G P S-u, czy to G P S-u w telefonie komórkowym, czy w osobnym urządzeniu. No, tylko dobrze jest nie polegać wyłącznie na tym jednym urządzeniu, które ma nas do tego celu doprowadzić. I właśnie to zaplanowanie trasy z góry, kiedy wiemy chociażby przez jakie główne miejscowości jedziemy, znacząco nam życie ułatwi, kiedy, dajmy na to, ten G P S się popsuje, bo telefon wypadnie nam podczas wysiadania z samochodu i się popsuje. Wiedząc, przez które główne miejscowości jedziemy, możemy później po prostu korzystać z drogowskazów i zapewne też do celu dojedziemy. Warto też jest mieć papierową mapę. Nie tylko mapę właśnie w G P S-ie, ale też mapę papierową. Już nawet nie chodzi o to, czy ten G P S się popsuje, czy nie. Można mieć dwa. Ale też nie w każdym miejscu jest bezpłatny czy tani dostęp do internetu, który umożliwia właśnie ściągnięcie tej aktualnej mapy. Więc warto rozważyć na przykład ściągnięcie mapy w trybie offline w telefonie komórkowym, zaktualizowanie map w urządzeniu, w tym G P S-ie osobnym, albo też na przykład właśnie wydrukowanie sobie papierowej mapy choćby z Google Maps, albo kupienie papierowej mapy. Z tym też oczywiście trzeba uważać. Ja sam na przykład trafiłem na taką papierową mapę, na której jakaś górka, na którą chciałem wejść, była zaznaczona z wysokością tam prawie osiemset metrów, a w praktyce ta górka miała nieco ponad dwieście. No, taka niewielka różnica, siedemset osiemdziesiąt, dwieście piętnaście, tak? Żadna różnica. No jednak e, trochę w kolanach czułem te, te różnice. Chodzi też tutaj o to, żeby nie polegać wyłącznie na kartach płatniczych. Wiadomo, że oczywiście dla ogromnej części z nas podstawowym środkiem do płacenia rachunków, czy za paliwo na stacji, czy za hotel, jest właśnie karta płatnicza, czy karta kredytowa, ale też trzeba mieć świadomość tego, że nie wszędzie i nie zawsze taka karta kredytowa działa.
Może się na przykład okazać, że rezerwujesz gdzieś pokój hotelowy, po czym okazuje się, że nie da się tam zapłacić kartą, a ty musisz wcześniej rano stamtąd wyjechać, bo goni cię czas, tak? No to wtedy oczywiście możesz gorączkowo szukać w tym miasteczku jakiegoś bankomatu, albo możesz po prostu wyciągnąć z zapazuchy awaryjną gotówkę i tą gotówką zapłacić. Dlatego awaryjną gotówkę trzeba mieć i trzeba ją po prostu uwzględniać przy zakupach, to znaczy kupować na przykład paliwo czy zakupy w sklepie do takiej kwoty, jaką mamy w awaryjnej gotówce, nawet jeśli planujemy zapłacić kartą, bo w Polsce, jak się robi zakupy dwadzieścia kilometrów od miejsca, w którym się mieszka, to taka sytuacja, kiedy terminal płatniczy nie będzie działać, jest kłopotliwa, ale nie aż tak bardzo. Zostawimy dowód osobisty, czy tam prawo jazdy, czy telefon komórkowy w zastaw, pojedziemy do domu, przywieziemy pieniądze, zapłacimy. No. Jeśli jesteśmy od domu trzy tysiące kilometrów, to sytuacja robi się dużo trudniejsza. Punkt piąty to ubezpieczenie. I oczywiście wiadomo, że ubezpieczenie nie zabezpieczy nas przed jakąś trudną sytuacją, a tylko pomoże nam ją przeżyć, ułatwi nam jej przeżycie. Niezależnie od tego, czy będzie to ubezpieczenie od kradzieży bagażu, ubezpieczenie kosztów leczenia, czy kosztów akcji ratunkowej w górach. Tak samo warto rozważyć ubezpieczenie assistance, kiedy gdzieś na trasie złapiesz nagle dwie gumy, albo zabraknie ci paliwa, albo coś tam w samochodzie się popsuje. I oczywiście można próbować dogadać się z tubylcami, zatrzymać kogoś na trasie, zadzwonić po pomoc drogową, ale mając takie ubezpieczenie po prostu dzwonię pod jeden numer telefonu, który mam gdzieś na tej poliście wypisany i całą resztę załatwia im po swojej stronie agent ubezpieczeniowy. No i wreszcie ostatnia rzecz. Nie rozgłaszaj informacji o tym, że jedziesz na urlop całemu światu. To nie jest tym ludziom do niczego potrzebne. Nie ma potrzeby informować wszystkich znajomych, bliskich, dalszych, czy nawet nieznanych tobie osób z pomocą Facebooka, że jesteś na urlopie, albo że właśnie za dwa tygodnie jedziesz na urlop. Komu to służy? Czemu to służy? Taka informacja służy włamywaczom do ustalenia, że włam do jakiegoś mieszkania będzie bezpieczniejszy, bo właściciel na urlop właśnie wyjechał. Zdjęcia z urlopu naprawdę mogą poczekać. Ich publikacja spokojnie może nastąpić po powrocie z urlopu. Nic się nie stanie. Może tylko twoi bliscy na Facebooku będą ci mniej zazdrościć, ale czy to właśnie o to, po to się jedzie na urlop, żeby znajomi ci zazdrościli, że jesteś w pięknym miejscu? No część z was pewnie tak, ale to bez sensu. Oczywiście warto, żeby najbliżsi wiedzieli, gdzie jedziesz na ten urlop, kiedy wyjeżdżasz, kiedy wracasz, jakim środkiem komunikacji się tam dostaniesz, jakim lotem, samolotem będziesz tam lecieć. Bo informacja o tym, jaki lot właśnie ma problemy przy lądowaniu, czy się rozbił, jest często podawana w mediach. Ważne, żeby ci ludzie wiedzieli, gdzie się będziesz znajdować, w jakim hotelu, w jakim mieście, kiedy z jednego punktu do drugiego się przemieszczasz. Warto jest też te osoby informować po prostu o tym na każdym kolejnym etapie podróży. Właśnie przejechaliśmy do drugiej miejscowości, już jest wszystko ok. Jedziemy dalej. Jesteśmy w trzecim miejscu. Jedziemy dalej i tak dalej. Żeby ci ludzie potem, jak coś wam się stanie, nie musieli was szukać po całym świecie, tylko chociaż wiedzieli, w jakim, nie wiem, regionie mają was szukać, tak?
To może być istotne. No i też poproście bliskich, żeby tam parę razy odwiedzili mieszkanie. Zapalili jakieś światło, nakarmili kota, podlali kwiaty, otworzyli okno, jeśli trzeba wywietrzyć mieszkanie. Zebrali z wycieraczek ulotki, wyjęli ze skrzynki pocztowej listy, bo to są wszystko informacje, które pokazują, że nikogo w mieszkaniu nie ma, że można się do niego w miarę bezpiecznie włamać. A po co taka informacja komuś jest potrzebna?